Taking the good with the ups and downs. I wanna see how the world turns round.
Aloszka!
Aloszka! Od czterech lat mieszkamy na naszym jachcie Crystal, czyli Krysia, i płyniemy dookoła świata. W dwa tysiące osiemnastym roku wypłynęliśmy z Lizbony ku Arktyce, aby nad Kanadą i Alaską przepłynąć na Pacyfik, czyli przez słynne przejście północno-zachodnie.
Jednak ten rok okazał się najbardziej lodowy w dwudziestym pierwszym wieku i byliśmy zmuszeni zawrócić. Przez kanał Panamski dostaliśmy się na Pacyfik, na którym jesteśmy już trzy lata. Początkowo w naszej żegludze ograniczała nas tylko wyobraźnia i sezony huraganów w poszczególnych obszarach, a od dwóch lat dodatkowo ogranicza nas pandemia. Rejs miał trwać sześć, potem osiem.
A teraz chcemy zdążyć przed końcem emerytury. Na naszym kanale YouTube opowiadamy o naszym świecie. O miejscach, które rozbudzają wyobraźnię i o tych, które już wkrótce mogą przestać istnieć. Chcemy pokazywać, jak bardzo wszyscy jesteśmy połączeni z naturą.
Na Krysi jesteśmy w pełni samowystarczalni. Możemy miesiącami nie zawijać do portu. Sami robimy wodę, a prąd produkujemy z energii słonecznej oraz wiatru. I właśnie ten alternatywny sposób na życie chcemy Wam pokazać na naszym kanale.
Zapraszamy!
Home is with you wherever that may be.